Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w dziewiątym odcinku z serii The Sims 3 Morski Sen. Powiem Wam, że byłam już lekko przerażona, że straciłam tego save'a, że już mi się totalnie zepsuł i że nie dam rady Wam tutaj tej serii nagrywać, bo gdy tylko weszłam do gry, to cały czas mi się zwieszała, dosłownie zawieszała się na kilka minut, odwieszała się na kilka sekund i znowu zawieszała się na kilka minut. I wyłączyłam grę, włączyłam ją ponownie, ale wciąż był ten problem i resetowałam kilkukrotnie miasto, ale nie wiem, jakimś cudem udało się i save odpalił. Ale co ja tutaj się nastresowałam przed tym odcinkiem, to powiem Wam, że dawno się tak nie zestresowałam, bo uwielbiam to miasto i jak dotarło do mnie, że być może będę musiała ich przenieść do innego miasta, to ogarnęło mnie po prostu przerażenie i ogromny smutek, bo naprawdę uważam, że to miasto jest jednym z ładniejszych, ale na szczęście działa. Nie wiem, dlaczego się nagle odblokowało, ale działa i niech działa jak najdłużej, niech się nie blokuje, bo po prostu płakać mi się chciało na myśl, że musiałabym ich stąd wyprowadzić. Ale dobra, koniec smutków. Tak, Sawana znowu ma mdłości, już raz mi w nocy wymiotowała. Myślę, że ją możemy obudzić, bo nie dość, że jest jej niedobrze, to jeszcze tutaj nasza malutka Elsa jest właśnie głodna, więc daj Elsie butelkę. I jak nakarmisz Elsę, to myślę, że pójdziesz sobie zwymiotować. Idealne połączenie, nakarmienie dzidziusia i wymioty. W ogóle muszę sprawdzić na szpitalu, czy nie ma jakiejś opcji, żeby sprawdzić płeć dziecka w trójce, chociaż nie wydaje mi się, żeby była. Ach, no i trochę pokombinowałam tutaj z kolorami, jak możecie widzieć. Tak się cały czas miotam z tym salonem, ten granat był trochę za ciemny, podłogi teraz już uzyskałam takie, jakie bym chciała, są nieco ciemniejsze, ale no ten salon, nie wiem, cały czas mi tutaj coś nie pasuje.
Oh, nada baka.
Także jeszcze będę na pewno coś tutaj kombinować. Może na kolejny odcinek znajdę jakieś takie fajne połączenie, z którego byłabym zadowolona. Sawana, weź ją jeszcze, pobaw się z nią, później ją wyściskaj i możesz znowu się z nią pobawić i włożyć Sima Elsa do końca, albo jeszcze raz ją wyściskaj.
Ah, Nipini Masinuba, Achikuniki,
Jak już się tutaj z nią miziasz, kiziasz, to kurczę, no nie mogę trafić.
Maninini.
Wyściskaj i dopiero włóż do końca.
Oh, Chichi Blarna.
Akurat idealnie będzie za te 2 godziny skończysz się z nią pewnie bawić i no godzina ci jeszcze została.
Oh, Nimala.
To zaraz sobie zejdziesz na dół i myślę, że akurat będziesz mogła zwymiotować, a wymioty są dlatego, że Sawana jest w ciąży.
Nushinda.
Tak, w drugiej ciąży, słuchajcie, wszystkie simki mi teraz zaciążyły.
Oh.
Erika w ciąży, Sawana w drugiej ciąży.
Oh.
No po prostu trójkowe love i same ciąże.
Oh. Nash
Ale dobrze, niech ciążują, niech ciążują, niech się małe simy rodzą. Bardzo się z tego cieszę. Akurat Sawany i Williama dzieciaczka to się nie mogłam doczekać, chociaż Eriki dzieciaka też. Jeździć na łyżwach po stawie. Mogę ci to kliknąć? Ach, w ogóle też zapomniałam. Tak się zestresowałam tym zamrażaniem się gry, że zapomniałam wam powiedzieć, że nasz William miał urodziny. Tak, tak, słuchajcie, William skończył wiek młodego dorosłego, osiągnął właśnie tą grupę wiekową dorosły. I co, będziesz już wymiotować? Nie, jeszcze nie wymiotujesz. To weź tutaj może napełnij jedzeniem, bo jak ci zostało jeszcze 10 minut, to akurat. Co ty, Will, chcesz? Zaraz wam dokończę myśl. Weź sobie może jedz resztki właśnie. A ty... Co to za dźwięk? Co to za dźwięk? Czy ona...
Globadorb. Mwah.
Ona rozsyłała buziaki. Nie wiem komu, ale... Okej, tak, no Simsy nigdy nie przestaną mnie zadziwiać, zdecydowanie. Ty sobie wywęż obiekt kolekcjonerski, Sawana idzie wymiotować, a jeśli chodzi właśnie o naszego Williama, to jest już dorosłym i wyskoczył mi w przecudownej fryzurce. Możecie tą fryzurkę zobaczyć właśnie na miniaturce. Stwierdziłam, że dam to zdjęcie na miniaturkę, bo jest przeurocze. Uwielbiam, jak mi Simowie wyskakują w tej fryzurze. Jeśli jest jakiś sposób, żeby się tego pozbyć i żeby oni nie wyskakiwali zawsze w tej fryzurze, to napiszcie mi proszę w komentarzach, bo bardzo, ale to bardzo mnie to po prostu irytuje, jak oni wyskakują w tych kucykach, szczególnie faceci, no to jest po prostu śmiech na sali. Przeczytać książkę o dzieciach. A, no i skąd wziąć tą książkę o dzieciach? Bo ja jakoś nigdy nie mogę jej znaleźć, nigdy nie pamiętam. Czytaj, gdzie ona jest? My ją chyba powinniśmy kupić w sklepie, tak mi się coś wydaje, no ale dobra. Co ty, William, byś mógł? Ty masz dzisiaj wolne, prawda? Spójrzmy sobie właśnie tutaj za jeden dzień 22 godziny. Niesiesz, nie, nie noś. Wiesz co, sprzątnij może terrarium. Sawana się źle czuje, jak ona wstanie, to sobie może zjeść zapiekankę. Ja jeszcze spojrzę, ile nagrywam. Oczywiście jak zwykle się zgapiłam i nie wiem, o której zaczęłam, ale dobra, już jakoś ogarnęłam. No, William, ogarnąłeś to terrarium? Ogarnąłeś. Możecie mi pisać, jakie kolory proponujecie do salonu, bo ten salon jakoś tak mi zupełnie nie pasuje, ale dobra. Jeszcze będziemy tutaj jakoś to urozmaicać i zmieniać, więc mam nadzieję, że będzie trochę ciekawiej, ale no ten brąz teraz na ścianie chyba jeszcze bardziej mi nie pasuje niż ten granat wcześniej. Wiecie co, ja się chcę wybrać z Williamem do supermarketu. Będę chciała teraz z nimi chodzić częściej, właśnie kupować te kupony na loterii. Dlaczego? Dlatego, że od jakiegoś czasu budujemy weekendowo na live'ach, chyba już od 2 tygodni. W ten weekend będzie właśnie znowu live. Dzisiaj, jak wy to oglądacie, czyli w piątek też jest live. Ja to wam nagrywam oczywiście w czwartek.
Także nagrywamy i live'ujemy sobie budowę nowego domku dla Hamptonów właśnie w Greymont Bay. Czemu ty biegniesz? Halo, stary, czemu ty biegniesz? Naprawdę? Co prawda daleko nie macie, no ale... Jejku, zima, a ten biegnie. Okej, nieważne. <laughs> W każdym razie live'ujemy i budujemy sobie domek dla Hamptonów i nie mogę się doczekać, aż oni na niego zarobią, a trochę to zajmie, bo ten domek już jest ogromny, pełen kwiatów, pełen ozdób, pełen drogich mebli i myślę, że szybko raczej na niego nie zarobią, więc chciałabym, żeby troszeczkę im to może ułatwić, może wygrać właśnie na loterii, jakby wygrali 100 tysięcy albo chociaż 50 tysięcy, to już by była ogromne ułatwienie właśnie w drodze do tego domu, a domek wychodzi nam naprawdę świetnie. Jeśli jesteście ciekawi, jak ten domek wygląda, to oczywiście na kanale możecie znaleźć zapisy z tych live'ów. Ten domek nazwałam domem marzeń, także zapraszam Was, żebyście sobie właśnie sprawdzili, ewentualnie dołączyli do nas właśnie weekendowo do budowania tego domku na live'ie. No i co, kupiłeś ten los? Jeśli kupiłeś... A, poczekaj, poczekaj, jeszcze nie wracaj. Zobacz, kup produkty spożywcze. Zobaczymy, może będzie ta książka dla dzieci, o dzieciach. Nigdy nie pamiętam, jak ona się nazywa. No i teraz tak, co my tu mamy? Dom. Czy tu będzie ta książka? Opatentowane węże. Nie, tutaj nie ma tego. Bomba dymna, ninja, świeca, jasny nastrój. Nie, słuchajcie, dobra. Repelent na komary. To nic nie kupuj z tego chyba, wiesz? Tofu, pomidor, gruszka. Nie, dobra, darujemy sobie, nic nie kupuj. Wracaj sobie powoli do domku i zajmiesz się dzisiaj troszeczkę rzeźbieniem. O, proszę, dziewczyny jak się źle czują. Jak wrócisz, to zmienisz pieluszkę. A Sawana wstałaś? Sawana jeszcze odsypia. Jeszcze Sawanka odsypia. Powiem wam, że bardzo lubię zimę w Simsach. Bardzo, bardzo, bardzo. A czemu ty mi znowu tutaj wyskoczyłeś? Szkoda, że oni właśnie nie jeżdżą tędy, tylko... No ale w sumie może tu jest bliżej. Kto to idzie? Kornelia idzie. Kornelia, czy ty się... Ojejku, zobaczcie, Kornelia się zestarzała. Kornelia się zestarzała i też wyskoczyła w tej fryzurce. Nie no, ja muszę tu zrobić porządek i w jednym, i w drugim domu, bo no masakra. Trzeba jej dać lekką metamorfozę i pozbyć się tych kucyków, przywrócić jej tą starą świetność i tą starą fryzurkę. No ale dobra, to już na kolejny save myślę, że się tym zajmiemy. Save, odcinek. Sawana, ty moja miła, jesteś już prawie wyspana, wiesz co? Ale dobra, William wrócił, więc William, skocz do córki.
Weź, ajajaj, weź jej, zmień brudną pieluszkę, właśnie. Co ty byś chciał? Dać pokaz akrobacji dla napiwków? Nie, no błagam. Odwiedzić Francję to też nie bardzo. Sawana, ale czemu ty masz... Aha, ty jesteś bardzo głodna, no to zaraz sobie zjesz. Ale masz minę po prostu tragiczną. Williamuś, no wyjmuj córę, wyjmuj swojego pięknego bobasa, ale jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądać.
Dabanubu. Oh, again.
Po prostu zżera mnie ciekawość. Kiedyś jak właśnie grałam sobie tak prywatnie, jeszcze z parę lat temu i urodziła mi się na przykład jakaś simeczka czy sim i nie byłam w stanie wytrzymać z ciekawości, jak oni będą wyglądać, to po prostu wchodziłam kodem czy tam NRAS-em w kasa i sobie sprawdzałam, podglądałam, jak oni będą wyglądać.
Oh, Nebu. Oh.
No ale teraz nie chcę sobie właśnie spoilerować, nie chcę psuć, poczekam z wami na to, aż ona dorośnie i...
Blava sweet. Napizo.
A no, ciekawość mnie zżera, nie jest łatwo, nie jest łatwo, słuchajcie. Dobra, William, ty jesteś w miarę ogarnięty. Jak jesteś tak dobrze ogarnięty, to ja bym proponowała... Sprzedaj to za 158. Co prawda ja wcześniej zabierałam te twoje rzeźby na pamiątkę, ale to jest takie brzydkie, że ja tego nie chcę chyba nawet. Sprzedaj to sprzedaj, dokładnie.
Zabork.
I mój drogi, rzeźba, glina, lód, drewno, rzeźbij dalej. Ale wielki kloc drewna. Ciekawa jestem, jak ty to tutaj wtaszczyłeś na górę. Sawana, jak się czujesz? Zjadłaś? Nie, to by się... O, to jest zepsute. No to posprzątaj to. Kurczę, dobra, to wiesz co? Podaj drugie śniadanie. Podaj naleśniki, usmaż naleśniki. Fajna jest ta kuchnia, bo jest duża, ale jest taka właśnie średnio przemyślana. Musimy ją też jeszcze naprawić, <laughs> poprawić i tak troszeczkę lepiej zagospodarować przestrzenią tutaj. Ale uwielbiam tą animację, jak właśnie lodówka się nie domyka i kopią nogą lodóweczkę. Ale po prostu mam taką też fazę ostatnio na Simsy. Mam ochotę grać i grać, a w ogóle to chciałabym Was zaprosić na rozdanie z Planet Zoo. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to na kanale właśnie pojawił się wczoraj filmik odnośnie nowego dodatku do Planet Zoo. Możecie wygrać właśnie w tym rozdaniu ten dodatek. Jeśli jesteście zainteresowani, to właśnie odsyłam Was do tamtego filmiku. Tam są zasady, tam jest zwiastun tego nowego dodatku. Także jeżeli macie ochotę, to jak najbardziej zapraszam, kochani, do wygrania naprawdę świetnie zapowiadający się dodatek. I co? Dobre ty te naleśniki zrobisz, czy niedobre? A z czym one są, żeby tylko z jabłkiem nie były? Sawana, bo jak będą z jabłkiem, to ty chłopaka urodzisz, prawda? Bo ja już dokładnie nawet nie pamiętam. No jak zwykle, będzie coś palić pewnie. Nie mów, że zepsułaś. Nie mów, że przepaliłaś. A w ogóle to ściana chyba tutaj jest niepomalowana, teraz widzę. No jedna tak. Trzeba domalować tapetą.
I co? Na 4. poziom wbiłaś, ale czy ty to spaliłaś, czy nie spaliłaś? Jeden naleśnik przewracany 10 tysięcy razy jest naleśnikiem wybornym ponoć. Aha, i William sobie wbił umiejętność na 6. No świetnie. Sawana, ty tyle chuchasz na tego naleśnika, ty robisz tutaj taką atmosferę, takie napięcie wprowadzasz. No i co? Naleśniki, aha, bez niczego, ale jakie ładne w ogóle, o matko, zjadłabym. No, ojejku. Ostatnio Rita, jak moja czarna wdowa gotowała, to też miałam tak, o matko, ale bym zjadła. Co nie gotują moi simowie, to oczywiście ja mam to ochotę zjeść. Może nie bierz talerza, tylko wsadzimy to jako na zapas. Co ty byś chciała? Dopalacz umiejętności, stworzyć to i uściskać naszego lorda. To lorda możemy uściskać właśnie. I Sawanie wyskoczyło pragnienie adoptować psa, więc możemy sprawdzić za chwilę, jakie są psiaki też do adopcji. Weź go na przykład jeszcze pochwal, że jest agresywny i możesz uczucia przytulić, tak? Ty chciałaś przytulić? Uściskać, tak, więc przytul go. No, Sawanka. I jeszcze coś Wam chciałam pokazać, tylko już teraz nie jestem pewna co.
Oh, watcha Guiba.
No właśnie, i Sawana będzie miała urodziny.
Iski.
Sawanka, ty też nam wyskoczysz w tych cudownych włosach. No, dawaj, dawaj.
Wasa susu.
Przytul go. O, jak słodko.
<laughs>
Słodziutko. I co teraz? Zjeść potrawę o nazwie ciasteczka? Nie, to tego ci nie będę dawać. I sprawdzimy, czy możesz stworzyć ten eliksir. A najpierw zobaczymy, jakie są psiaki do adopcji. Czatuj, wejdź na czat, przeprowadzka. Gdzie tu są psiaki? Gdzie tu są psiaki? Wymień, wyślij, adoptuj zwierzaka ze schroniska. A ty co tutaj rzeźbisz? Co? Co to będzie? Jakaś dama? Tak, fryzura iście średniowieczna. Słuchajcie, tak się wkręciłam w ten serial The Crown na Netflixie, że masakra, po prostu nie oglądam nic innego, tylko oglądam tą koronę. <laughs> Cały czas oglądam The Crown, jak tylko mam wolną chwilę, to oczywiście leci The Crown na zmianę z MasterChefem, bo jak jemy, to zazwyczaj coś sobie puszczamy do jedzenia, więc... O, brytyjski, ale on jest staruszkiem. Czyż to nie jest przeznaczenie, że ja wam tutaj mówię o The Crown i wyskakuje nam Brytyjczyk? Kundelek, kundelek, cocker spaniel, mały pies staruszek. Kundelek, kundelek i kundelek. O matko, ty jaki jesteś dziwniutki. Ten jest całkiem uroczy chyba, szczenie. A jeśli chodzi o koniki, no to tak, mamy, ja lubię sobie zawsze patrzeć, nawet jak nie adoptuję, jak wiem, że nie będę adoptować jakiegoś konia czy tam kota, tylko na przykład psa, to i tak lubię sobie sprawdzać, jakie nam tutaj są, ale piękne. W ogóle tak bym chciała kiedyś zrobić serię z koniami.
Ach, marzy mi się, może kiedyś będę miała czas, jak właśnie zrobimy sobie jakąś przerwę, czy któraś inna seria mi się skończy, to może zrobimy sobie serię z koniami. Zobaczymy, zobaczymy. Dajcie mi znać, czy chcielibyście na przykład taką końską serię. Wiecie co, jeśli chodzi o te pieski tutaj do adopcji, to chyba raczej na razie nie będziemy adoptować tego psiaka. No co, Sawanka, nie spełniłam twojego marzenia, prawda? Przygotuj sobie eliksir. Uwielbiam przekręcać słowa eliksir. Nie eliksir, eliksir przygotuj. I co ty tu możesz zrobić, Sawciu? Ty chciałaś przygotować, nie pamiętam, który chciałaś przygotować, chyba ten niezgody, czy... Możemy, zobaczcie, przygotować butelkowe ugryzienie wampira. Ostatnio mi to odkryła właśnie chwilę przed nagraniem. Sobie jeszcze z nimi chwileczkę grałam. On wtedy miał te urodzinki. William. Dobra, ja muszę spojrzeć, który ty chciałaś przygotować, bo nie pamiętam. To miał być dopalacz umiejętności, tak? Ty ten chciałaś zrobić? No dobra, no to stwórz, badaj, nie no, nie badaj, przygotuj eliksir, sorry Sawana. Przygotuj eliksir, zobaczmy, co my tutaj mamy. Lord zdobył cechę agresywny, świetnie, idealna cecha. O, sprzedaliśmy coś, właśnie, flaszka silnego snu za 116, więc całkiem spoko. I ty chciałaś dopalacz silnej umiejętności, tak? Ale ja to umiem zrobić? Znaczy Sawana to umie zrobić, czy dopalacz po prostu umiejętności? Dowolny klejnot lub sproszkowany klejnot. Tego nam brakuje. Ej. A William, nie William, Lord chyba miał jakieś te kryształy. Aha, ale ty masz klejnot tęczowy. Ostatnio też znalazłeś, chyba to ten znalazłeś? Wielka skała kosmiczna. Gigantyczna skała kosmiczna. Wiecie co, zastanawiam się, czy Sawana się nie powinna wybrać właśnie swój silnej niezgody do tego sklepu z eliksirami i kupić sobie jakieś klejnoty, bo szkoda mi sprzedawać i wykorzystywać na eliksir ten właśnie klejnot tęczowy. Dobra, wybierzmy się z Sawaną, tylko o, nakarm jeszcze Niunię, małą naszą. Uwielbiam to dziecko, uwielbiam. Jestem ciekawa, czy będę też tak lubić właśnie, daj butelkę, ją, gdy podrośnie i jakie ona tutaj będzie mieć cechy. Ale uwielbiam to dziecko, śpioch i uwielbia zimno. Uwielbiam ją, uwielbiam malutką naszą śpiącą królewnę. Flaszka silnego snu. Zaraz pojedziemy, kupimy sobie te klejnoty.
Oh, Naba.
I co, Sawana?
Tula.
Słodko. A, mieliśmy sprawdzić właśnie klikając na szpital, czy jest jakaś opcja z ciążą.
Oh, Malaka.
Fajnie by było, jakby była. Dajcie mi znać, jeśli wiecie, czy można jakoś
Naboshuna.
sprawdzić płeć dziecka.
Nuchoboto.
Ale słodziutko, no bo w czwóreczce... A co tu się stało? Ach, no tak, Sawanie właśnie wyskoczyła ciąża. Cudownie, to możemy zawiadomić zaraz Williama, tylko ja bym jeszcze chciała sprawdzić ten szpital. Weź zastrzyk przeciwko, stwórz dziecko. Aha, bo tobie się jeszcze tutaj... Dobra, nie masz jeszcze w nastrójnikach ciąży. Więc jeszcze tam nie miałaś żadnych ciążowych opcji, albo po prostu nie ma nic tak w tym szpitalu ciążowego. Sawana dostaje kolejne 3 dni wolnego. Cudownie. I co, kiedy Sawana wrócisz do pracy? Za 6 dni i 20 godzin. Tak, wiedziałam, że już jak zacznie ciążować, to już nie pójdzie przez bardzo długi czas do pracy. Przyjazne. I ja bym chciała, żebyś mu powiedziała o ciąży. Nigdy nie mogę tego znaleźć, słuchajcie. Zawiadom o ciąży. Tak, zawiadom Williama. William, zostaw rzeźbę i chodź tutaj, posłuchaj Sawany. O, i masz oczywiście tą okropną koszulę w owce.
Oh. Ah. Asamana.
No już, daj spokój tej rzeźbie. Sawana ci chce coś powiedzieć, Willuś. I co? Kolejny bobas? Kolejny bobas? Ale się, tatusiek, spisałeś.
Kisheni Lib.
O, buciki takie trochę chłopięce, może będzie chłopiec.
Nashtuga. Jarkuf.
O, ale ją poklepał, naprawdę?
Jeb Jeb.
A weź ty ją pocałuj albo coś. Poklepałeś jak jakiegoś starego kumpla. Zagraj w grę. O, mieć córkę. On chce mieć córkę.
Namasa.
Stworzyć rzeźbę z... Kurczę, zepsułam ci to, a chciałam ci to dać. I ty też chcesz mieć córkę. No dobra, no to dam ci to też, żebyś miała córkę. Także oboje chcą córkę. No proszę, cudownie. William, i weź ty jeszcze może pochwal jej wygląd. Powiedz, że pięknie wygląda w ciąży.
Dami Artawa. <laughs>
Si Mapiala.
Odwiedzić basen w okolicy. Sawana jeździć z tą osobą.
Huh?
Na razie nie będziecie jeździć. Sawana jest też w ciąży, więc nie możecie ryzykować. I nasza Elsa będzie miała jutro urodzinki.
Mm. Himnakesi kuri.
Cudownie, cudownie.
E imale kiriti.
Sawana, musisz jechać do tego sklepu.
Rakini orakitisit?
Poproś, nie, no nie, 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 nie będziecie teraz patrzeć w gwiazdy. Moja droga, czy ten sklep jest jeszcze otwarty z eliksirami? Odwiedź sklep. Ach, no i możemy zobaczyć, czy szpital coś ma. Weź zastrzyk, zmodyfikuj, stwórz dziecko. Nie ma. Myślałam, miałam taką cichą nadzieję, że wiecie, pojawi się coś właśnie odnośnie tej ciąży, że może pominęłam to w jakimś dodatku, no ale niestety nic nie ma. A ty, William, gdzie idziesz? Idziesz sobie siusiać. No to siusiaj. Gdzie tu jest kosz? Tutaj postawiliśmy kosz. Możemy wyrzucić gazety.
Pięknie wyglądasz, Sawana, w tym stroju. Pięknie. Idealny strój po prostu na ciążę i na zimę. No ale dobra, jedziesz czym? Ach, miotłą. No super, na krótki rękaw, zimą, w ciąży na miotle. Cudnie. Sawana, jesteś po prostu nie do przebicia. William, co ty byś robił teraz? Ty się chcesz podrapać po brzuchu z Lordem, a Lord gdzie jest? A Lord jest tutaj. No dobra, no to poogarniaj tutaj trochę Lorda. A my pójdziemy z Sawaną właśnie do tego sklepu z eliksirami, o ile on jest jeszcze otwarty. No i co, otwarte? Halo, halo, otwarte czy nie otwarte? Otwarte, słuchajcie, jest otwarte. Niech to nam się tutaj wszystko pięknie doczyta. Sawana, kupuj rzeczy, przedmioty. A co ty taka zadowolona, że się pan sprzedający zmienił? No tak, chyba się zmienił, chyba jest ktoś nowy.
Chimula kenekesere.
Uh-huh.
Keresere kipo?
Zobaczymy, co nam tutaj wyskoczy.
Mari. Machete?
Sawanka, ty też masz urodziny. Dzisiaj masz urodzinki.
Lorgel?
Huh?
Morigab.
No, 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 urodzinkowo tutaj u nas.
Mm-hmm.
Urodzinkowo. Możemy wziąć sobie na przykład ten stos i ten stos. Oczywiście są grzybówki, są muchomory, więc ja to jeszcze jak najbardziej też chcę kupić. Esencja magii. Przywraca moc magiczną wróżka lub czarownika. Nie, tego nie będziemy kupować. Eliksir prokreacji. Szansa na poczęcie jest wyższa. Nie, dobra, tego też nie będziemy kupować, nie chcę kombinować. Książka z przepisem na pochodzenie tragicznego klauna. Nie, dobra, tyle wystarczy, a my byśmy mogli sprzedać swój silnej niezgody. I czy jest coś jeszcze, co byśmy mogli sobie sprzedać? Nie, chyba to tyle z tych naszych eliksirów, ale zaraz pojedziemy jeszcze z Sawaną właśnie do domu tworzyć sobie, jak mamy już teraz te pyłki. O proszę, Kornelia, znowu ty. Sawana, uciekaj, uciekaj, niech cię nie widzi. Cześć Kornelka, pa Kornelka. <laughs> Musimy nadrobić, bo mi tak szkoda, że właśnie Sawana się... A gdzie ty idziesz? Halo, droga panno. To później jeszcze sobie umyj ręce. A Kornelia przyszła na loda. Dobry ten lód, Korni. Kukurydziany albo cytrynowy. Ale obstawiałabym kukurydzianego. Tak, wiem, nie ma takich <laughs> lodów, ale czemu by nie? Może w Simsach akurat są. Sawanka, wracaj do domku, do córy swojej. Kiedy ty będziesz rodzić tak w ogóle? Pewnie jutro. To co, będziesz rodzić idealnie w urodziny Elsy, czyli pewnie już kolejny odcinek nam wejdzie na ten twój poród.
No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy w ogóle, co robi William, bo zostawienie czasami mężczyzny samego w domu... No właśnie. No właśnie, skarć go. Nie, gdzie on cię obwąchuje? Skarć go. No zobacz, co on zrobił. Zgań za to, że... A co za to go... Nie, poczekajcie, bo ja nie wiem, za co ty go ganisz teraz. Zgań za to, że... Ej, nie, nie, nie. No i mi się zwiesiło. Cudownie. Dobra, odwiesiło się. Mam nadzieję, że znowu nie będzie tego błędu. Ale tego nie możesz skarcić za to, że on się zsiusiał. Świetnie, nie możesz go za to skarcić. Lordzik, w takim razie za karę do spania. William, a ty za karę do sprzątania. Skoro nie dopilnowałeś swojego psiaka, no to teraz masz. Zostałeś sam, mogłeś z nim wyjść. Co tobie, malutka, brakuje? Tobie brakuje towarzystwa. No to już sawana na górę, wyściskaj ją. Mam nadzieję, że mi się właśnie nie będzie zwieszać. Ty zaraz jeszcze... O kurczę. Kochani, niestety musimy przerwać odcinek wcześniej. Wywaliło mnie z gry problem zawieszania się, zamrażania się rozgrywki. Powrócił, cofnęło mnie o cały poprzedni zapis, czyli o cały odcinek, który nagraliśmy. Próbowałam jeszcze tutaj trochę przegrać. Mamy sobotę drugą w nocy, ale cały czas się gra zawiesza i nie jestem w stanie nic praktycznie zrobić, więc nie wiem co teraz. Nie wiem, czy uda mi się naprawić tego save'a, nie wiem, czy to jest kwestia świata, czy to jest kwestia może jakichś modów, chociaż ja modów mam naprawdę mało, bo to są tylko fryzury i makijaże i ubrania i tych ubrań jest też niezbyt wiele, więc no nie wiem, prywatny save, czyli obecnie Syrenie Dziedzictwo działa jak działał, odpukać, bo nic się tam nie dzieje, a tutaj no niestety zawiesza się i nie jesteśmy w stanie grać, dlatego zastanawiam się, czy to nie jest właśnie kwestia Greymont, a jeśli kwestia Greymont, to bardzo mnie to martwi, bo uwielbiam ten świat i ta seria jest stworzona właśnie pod ten świat. Także jeżeli znacie jakiś sposób na to zawieszanie się, to byłabym Wam bardzo wdzięczna, gdybyście mi napisali właśnie w komentarzach, jak może byłabym w stanie rozwiązać ten problem. Resetuję N-rasem miasto, klikając w ratusz, ale oczywiście problem powraca, resetuje mi się 46 tysięcy obiektów i po kilku minutach problem znowu powraca, wszystko staje w miejscu.
Więc no po prostu płakać mi się teraz chce. No tak uwielbiam tą serię i tak się przywiązałam do tych simów i nie wyobrażam sobie ich w innym świecie. Nie wiem, może po prostu spróbuję ich jeszcze raz wprowadzić na czystego save'a, na czystą, tutaj na czysty, niezaludniony świat i może spróbujemy jeszcze raz, ale obawiam się, że problem może powrócić, jeśli to jest kwestia tego świata, więc wolałabym go rozwiązać, zanim po raz kolejny później będziemy zmuszeni ich przeprowadzać. Kochani, liczę na Wasze wsparcie i na Waszą pomoc. Jeśli wiecie, jak z tym wygrać, jak to naprawić, to bardzo Was proszę właśnie o komentarze. No i mam nadzieję, że do kolejnego tygodnia uda mi się to naprawić. Trzymajcie za mnie kciuki, trzymajcie kciuki za Hamptonów, bo będzie mi strasznie przykro, jeśli nie uda się naprawić tej rozgrywki tutaj w tym świecie i będziemy musieli się przeprowadzić gdzie indziej. Ja się będę z Wami powoli żegnać. Jeśli Wam się podobało, to zapraszam Was do komentowania, łapkowania i subskrybowania, a jeśli jesteście nowi, to nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi seriami. Dzięki za oglądanie, no i cześć!